Dzień dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Dzisiaj recenzja i opis hotelu Minamark, który znajduje się w Hurghadzie, w samym centrum. Przełączę kamerkę, zaraz zobaczycie. Ten hotel jest dokładnie na Sheraton Street, czyli na głównej ulicy. Jak widzicie, to jest samo centrum. Naprzeciwko restauracja K F C. No i wchodzimy. Od razu przy wyjś-, przy wejściu mamy, yy, kawiarnię Lava, która bazuje na produktach Starbucks. Recepcja. Wnętrze wygląda dosyć nowocześnie i czysto. Kawałek za wejściem mamy restaurację Ora i restaurację, gdzie wszyscy się stołują. Są tutaj podawane obiady, śniadania, kolacje. Tutaj w zasadzie są dwie restauracje na dole i druga jest na górze. W sezonie zimowym podgrzewane są dwa baseny. Bardzo fajnie, to naprawdę jest duża atrakcja. Przy basenie mamy bar all inclusive, parę sklepów z jakimiś pamiątkami, z olejkami. Restauracja chińska, znaczy azjatycka, z bardzo dobrym jedzeniem, ale ona jest la carte, czyli raz w tygodniu możemy się stołować w tej, w tej restauracji. Hotel jest nieduży, kameralny, wszędzie blisko. No dla mnie akurat jest to duży plus. Nie lubię molochów. Na miejscu mamy również klinikę i mamy restaurację włoską. Y, Restauracja włoska jest też la carte, także też tylko raz w tygodniu można do niej przyjść. Mamy również dużo ciekawych miejsc dla dzieciaczków, place zabaw, tu jakieś zjeżdżalnie. Kolejny basen, ten też jest podgrzewany w okresie zimowym. Trzy małe zjeżdżalnie. Kolejny jakiś plac zabaw dla dzieci. I tutaj mamy restaurację rybną. Też la karta, la kartę. Na plaży znajduje się mała siłownia.
No i kochani, małe podsumowanie tego hotelu. Czy polecam? Tak, polecam. E, Jakie są plusy? Na pewno jest plusem czystość, regularnie hotel jest sprzątany. E, Lokalizacja to jest samo centrum Hurghady. Jest to też e, moim zdaniem dla mnie na plus, jest to, że jest to mały hotel, kameralny hotel. E, Wszędzie jest blisko do wszystkiego, do wszystkich atrakcji tego hotelu. E, Jest e, też polecany, mogę go polecić śmiało rodzinom z dziećmi, ponieważ jest sporo atrakcji, e, fajne animacje, animatorzy naprawdę dużo robią. E, Zajmują cały czas dzieciom, e, są różne zabawy, gry, lotki i tak dalej, no naprawdę jest fajnie. E, Minusy tego hotelu, jedzenie. Jedzenie naprawdę średniej jakości, nie zachwyca. E, Poza tym głośność muzyki podczas animacji i y, wieczornych. Słuchajcie, tak ta muzyka tej wali, że ludzie po prostu uciekają z barów, jest tak głośno. E, Jest jeszcze, no nie wiem, mają jakieś stare te głośniki, one po prostu harczą i rzężą. To jest, to są dwa minusy tego hotelu. Reszta naprawdę jest na plus. Polecam i do zobaczenia w Hurghadzie. Pozdrawiam.